Oraz kolumna kadry Sztabu trzydziestego piątego Dywizji Kawalerii Powietrznej.
Drodzy żołnierze, z okazji waszego święta, święta Żołnierza Polskiego, piętnastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, w imieniu władz powiatu tomaszowskiego składam wam najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, zdrowia, awansów, żołnierskiego szczęścia na co dzień w waszej ciężkiej służbie, a jednocześnie chciałbym w imieniu władz nasz, naszego powiatu podziękować za waszą dotychczasową służbę, za to wszystko, co robicie dla społeczeństwa powiatu tomaszowskiego, a również dla społeczeństwa całej Polski. Wasz udział w tegorocznej narodowej tragedii, jaką jest powódź, pozwala nam patrzeć naprawdę na wasze dokonania w sposób szczególny, że zawsze jesteście tam, gdzie jesteście potrzebni. Wszystkim tym, którzy pełnią służbę na misji stabilizacyjnej w Afganistanie, również chciałbym i ich rodzinom życzyć wszelkiej pomyślności, szczęścia i tego, żeby ci wszyscy żołnierze wrócili szczęśliwie do domu, żeby mogli się cieszyć radością swoich rodzin.
Odebrany zostanie hymn Rzeczypospolitej.
W dniu dzisiejszym uroczyście obchodzimy święto nasze, żołnierskie, które prawnie zostało usankcjonowane w dwudziestym trzecim roku rozkazem ministra spraw wojskowych generała broni Stanisława Szeptyckiego, gdzie czytamy: w dniu tym wojsko i społeczeństwo czci chwałę oręża polskiego, której uosobieniem i wyrazem jest żołnierz. W rocznicę wiekopomnego rozgromienia nawały bolszewickiej pod Warszawą święci się pamięć poległych w walkach z wiekowym wrogiem o całości i niepodległości Polski.
Szanowny Panie Generale, szanowny dowódco Glinika Wojsk Lotniczych, szanowni żołnierze, żołnierze, jeszcze raz żołnierze, których kocha cała Polska i cały świat. Dziś jest wasze święto. Dziś jest wasze święto, dziewięćdziesiąta rocznica. I w tym dniu składam wam najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, wszelkiej pomyślności, awansów, odznaczeń i wszystkiego, wszystkiego, wszelkiej pomyślności w rodzinie.
Kiedyś zwracałem uwagę księżom, kanonik, prałat, biskup. Jeden biskup mi zwrócił uwagę. Słuchaj, przyjacielu, jak powiesz ksiądz, to wszystko powiesz. Nie potrzeba tu tytułu. I tu mogę powiedzieć, żołnierz, żołnierz, honor i ojczyzna to jest wszystko. Szanowni Państwo, z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy dzisiejszej, tej historycznej, z upoważnienia Stowarzyszenia Rodziny Katyńskiej, ja jako członek tej rodziny, tego Stowarzyszenia Ziemi Piotrkowskiej mam zaszczyt i wielką przyjemność wręczyć pamiątkowe medale dowódcom tych jednostek, generałowi i dowódcy z Glinnika. Medale pamiątkowe to są medale historyczne wyprodukowane przez, ufundowane przez Stowarzyszenie Rodzina Katyńska dla wzbogacenia Izby Pamięci jednej i drugiej tej jednostki. Uprzejmie proszę dowódców, generała i majora o przyjęcie tych medali pamiątkowych.
Przewodniczący Rady Kombatantów przy Staroście Tomaszowskim, pan major rezerwy Roman Stasiak, wręcza dowódcy brygady medal pamiątkowy dwudziestolecia Stowarzyszenia Rodzin Katyńskich. Medal taki otrzymuje również dowódca siódmego Dywizjonu Lotniczego z Nowego Glinnika.
Z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy Bitwy Warszawskiej, która również piętnastego sierpnia jest obchodzona, chciałem powiedzieć, że my wszyscy te dokonania, które naszych poprzedników były, które były udziałem naszych poprzedników, doceniamy i kultywujemy te tradycje w taki sposób, który pozwala nam być dumnymi i godnie obchodzić te wszelkie uroczystości.
Wyróżnienia wręczy dowódca dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, pan generał brygady pilot Dariusz Koński. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Gwiazdę Iraku otrzymują pan kapitan Dąbrowski, pan kapitan Kopytek, pan kapitan Kuban, pan kapitan Moniuszko, pan kapitan Stańczak, pan kapitan Wrześniewski, pan starszy chorąży Ryszewski, pan kapitan Gos, pan kapitan Rybka, pan kapral Pietrzak, pan starszy plutonowy Jarocki, pan starszy szeregowy Kłos, pan starszy kapral Leśniewski, pan kapitan Ciechan, pan kapitan Kasza, pan porucznik Krakowiak, pan młodszy chorąży sztabowy Kowalczyk, pan plutonowy Kubiński, pan kapitan Młodawski, pan sierżant Mikosiński.
Decyzją Ministra Obrony Narodowej złoty medal Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny otrzymuje pan kapitan Jacek Kuban i pani Henryka Świtkowska.
Ku chwale ojczyzny.
Srebrnym medalem Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny wyróżnieni zostali starszy chorąży Marcin Grad, młodszy chorąży Dariusz Majorowicz, młodszy chorąży sztabowy Jacek Meger, pan Dariusz Bernacki, pan Marek Winko, pan Cezary Packi.
W imieniu władz samorządowych miasta Tomaszowa i powiatu tomaszowskiego składam Wam serdeczne życzenia z okazji dzisiejszego święta. Jednocześnie dziękuję za to, że chlubnie sławicie imię swojej brygady, ale i naszego miasta poza granicami Polski w misjach stabilizacyjnych, dzisiaj w Afganistanie, wcześniej w Iraku i w Czadzie, ale również, że jesteście zawsze tam, gdzie ta cywilna społeczność Was potrzebuje. Życzę Wam wszystkim pomyślności, życzę zdrowia, radości, życzę spokoju w rodzinie, a żołnierzom tego przysłowiowego żołnierskiego szczęścia.
Wzywam Białorusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz walecznych żołnierzy Powstania Listopadowego, nieugiętych powstańców styczniowych. Stańcie do apelu!
Rozwód! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz! Broń! Kolbę! Złóż! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, na wprost! Marsz!
Boże, miej w swej opiece żołnierzy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. Daj, aby była ona wzorem żołnierskiego męstwa, posłuszeństwa i wytrwałości. Udziel nam, za wstawiennictwem Maryi Hetmanki Żołnierza Polskiego, cnoty prawdziwego koleżeństwa, aby wszyscy za jednego, a jeden za wszystkich w potrzebie zawsze stawali.
Na prawo!
Prowadzący dzisiejszą uroczystość szef sztabu dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej złożył meldunek o gotowości do defilady. Defilady przed nami kompania Hetmana ze sztandarem siódmego Batalionu Kawalerii Powietrznej.